Dobra, także siemano, ja jestem oczywiście Dziadu i dzisiaj na start trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa złote i osiemnaście groszy i osiemdziesiąt pięć waluty eventowej. Nie wiem, po co to powiedziałem, ale już powiedziałem. Na start, jeśli chcecie mnie wesprzeć, w prawym górnym w zielonym plus lub link w opisie, wpisujecie w tym miejscu DYNKSIUKA. Jak aktywujecie, dostajecie wtedy dziesięć procent depozytu i pięćdziesiąt centów na start. Czyli jakoś dwa dziesięć, czyli możecie sobie otworzyć którąś z tych dwóch skrzynek tutaj z skinami do broni lub którąś z tych dwóch z naklejkami. Ja osobiście polecam te z skinami, czyli najbardziej tą, no nie? Za darmo możecie sobie otworzyć. I tak, pamiętajcie, że strony są od lat osiemnastu. Wejdźmy sobie w konkursy, jest siedem. Serhito. Serhito wygrał A W P-kę. Yy, kałaczka, sorry. Wpłacił najprawdopodobniej, ile wpłacił Serhito? No wpłacił tyle. Nie wiem ile to jest, cztery dyszki pewnie jakoś cztery trzy. No wpłacił trzy, no to już ma pięć, bo kałaszek kosztuje dwie dyszki. Jeszcze wcześniej wygrał... Ej, Serhito wygrał trzy skiny. O kurde. Serhito, brawo. I dzisiaj robimy sobie konkurs, znaczy konkurs, co ja mówię, w ogóle jaki konkurs? Robimy sobie to, co napisał Serhito po, pod poprzednim odcinkiem A W P Case na Jester Mode. Wiem, że napisał bitwę, zaraz zrobimy, otworzę sobie po prostu raz. No właśnie. No właśnie, no właśnie. A W P. Eee, dajmy tak, albo tak, inaczej, daj pięć takich i trzy takie. Pyk na trzy osoby chciał. Chciał trzy Jestery A W P, chciał trzy osoby, ma to i to. A ja sobie od siebie dorzuciłem pięć zwykłych A W P case'ów. Yy, I teraz tak, na, za dwa jakoś odcinki, trzy, wrzucę wam kolejnego skina do giveawaya. A jeśli chcecie wygrać któregoś z tych, co tam były, przed chwilą pokazywałem, to musicie wpłacić dyszkę. A jak wpłacicie dyszkę, to możecie sobie wygrać każdego z tych skinów, który tam był. Tam jest chyba najdroższa M K za około trzydzieści złotych, chyba że już się rozdała. No nie wiem, zaraz zobaczymy w sumie. Po bitewce. I byle dało na Jesterze mi A W P Fade, czyli najdroższą A W P w tej skrzynce. I <laughs> super. No super. No dwieście, tysiąc dwieście i siedemset. No i przegrałem. Ja nawet za pięć stówek nie wyjdę. dwa czterysta wygrał bot. I teraz tak, jak wpłacicie dyszkę, możecie sobie wygrać nawet M-kę za trzydzieści złotych. No w sumie to możecie wygrać sobie wszystkie skiny naraz też. No to jest zależy od farta tak naprawdę. Jak wpłacicie tę dyszkę, to możecie sobie wygrać każdego z tych skinów, co tutaj są, te siedem. Także chyba się opłaca to wpłacić sobie dyszkę, tak nawet żeby sobie zagrać tak o. No może akurat wam coś siądzie, nie? Nie, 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 nie podpalajcie się też, że o siądzie, siądzie, o wygram. No to jest, jest też zależne od, Yy, w sumie od, od szczęścia bardziej. No A W P case nie oddała. Ale dajmy dwie jeszcze na cztery osoby. Wiem, że to nie odda, no ale dajmy. I zróbmy jeszcze sobie A W P case'a za wszystko, ale na zwykłym trybie. To już trochę będzie ich tu. Okej, a jedno na buście bym dał? Yy, czego? To dużo. Dobra, to usunę kilka tych. Nie, nie Chester, ty, co ja robię? Na buście chcę. Dobra, na jeszcze jedno chyba starczy. Tak, starczy. Okej. Dajmy tego, cztery osoby. Najpierw tą droższą. Bot Michael, bot Emily i bot Rosso. No, zobaczmy A W P. Oj, chyba ja najdroższą. Okej, trzysta pięćdziesiąt. I teraz. No i przegrałem chyba. Tak, przegrałem. osiemset, wygrał sobie bot Emily. Dajmy tą bitwę. No i niestety, twoja bitwa Serkito nie wygrała, tak jak napisałeś, ale możesz dać jeszcze raz jakąś bitewkę, jakiś pomysł. Zobaczymy w następnym odcinku, co to będzie. Może w tym następnym ci się uda. No zobaczymy, zobaczymy. Na start, znaczy na razie wygrywam. Bo A W P Pawa dostałem łapę. No i już przegrywam, jestem ostatni chyba. Tak, jestem ostatni. Chyba pierwszy znowu. Nie. Okej. No oni się tam biją z tym Rosso. No i już dupa. A nie, ja najdroższe, ty, myślałem, że jestem jakiś gówno. Albo to Man of War, okej. Nie, Minimal Wear. Uuu, fajnie. Mm, mm, mm. sto trzydzieści, sto siedemnaście, sto czternaście, dziewięćdziesiąt. No wszyscy idą w miarę równo. <sighs> Byle nikomu nic nie dało bardzo drogiego. A jak mi, jak ma dać, to mi. O, <laughs> w ten sposób. No i chyba i samu wygrywa. Nie, dobra, jeszcze jednak nie. Bo ja dostałem popa. Trzy dyszki, siedem. No wszyscy są prawie, że łeb w łeb idą. No i chyba nie jestem. Nie, jestem jeszcze pierwszy. O kurde, bo dwanaście złotych. Prowadzenie. No, oby dało mi. No dobra, trzydzieści trzy. Uciekłem mu na cztery dyszki, powiedzmy. No już mnie podgonił o dyszkę. A, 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 a. No. Bodrosso. Blisko. Bardzo blisko nawet. Niebezpiecznie blisko dziewięć złotych.
Okej. I ostatnia. Sorry, no i przegrałem. Sorry za Facebooka, to u mnie. <laughs> Kurde, no taka bitwa w ostatniej. W ostatniej. No dobra, co? No nie będę zabierał czasu, nie? To było na tyle. sześć minutek. Krótko, czy prawie że siedem. Krótko, no ale no co mam zrobić, jak mi nie oddało. Um, także ostatnią bitewkę sobie zrobimy taką. Tutaj jest A W P, chociaż no. Sergio, pisz kolejne bitwy lub pomysły na bitwy, a ja je zrobię po prostu. I to w sumie chyba tyle. No nie? Także to było na tyle. I miłej.